Pewnie się nie spodziewaliście, że zaczęłam film na YouTubie, ale właśnie, jak widzicie, w tym filmie mówiłem, że napiszę w komentarzu, jaki jest ten. Napiszę w komentarzu, jaka jest komenda. I jak widać, komendy nie, jak widać, nie ma komentarzy, więc dzisiaj się tym zajmiemy, więc tutaj jest komenda /give @s command_block, ale od razu wyjaśniam. Będę wam dyktował. /give @p spacja @s spacja command_block. Uwaga, jakby jakiś Maciuś nie zrozumiał. /give spacja @s spacja command_block. Dobra, i teraz z językiem starym. No tak jak były te telegramy, czy jak to się tam nazywa. /give stop @s stop command_block. Więc mam nadzieję, że zrozumiecie i to będzie łatwe. W opisie też wam dam. Bye bye.